A później coś, co zmieniło moje życie, czyli Amiga, i wtedy zachorowałem na strategię. Cywilizacja, Defender of the Crown.
Witajcie! W tym odcinku porozmawiamy sobie o grze Defender of the Crown. Była to jedna z gier, którą Przemysław Wipler w trakcie wywiadu z Atorem z kanału Wideoprezentacje na IEM 2015 w Katowicach wymienił jako jedną z jego ulubionych gier za czasów Amigi. Akcja gry dzieje się w 1149 roku i opowiada o konflikcie pomiędzy Anglosasami a Normanami w sytuacji, w której zostaje zamordowany król i zostaliśmy poproszeni o pomoc przez Robin Hooda o to, aby obronić Wielką Brytanię przed najazdem Normanów. Także na początku wybieramy sobie jednego z czterech dostępnych lordów. Ja zawsze wybierałem tego, który wygląda trochę jak Power Rangers. Jest okuty w taką folię aluminiową, Wilfreda Ivanhoe. Mówię, zawsze wybierałem, ponieważ grałem w tę grę, jak miałem około 8 lat. Mamy i Robin Hooda, który opowiada nam tutaj o obecnej sytuacji politycznej w Wielkiej Brytanii. Tak, on opowiada, że Normanowie zgromadzili armię i Saksoni muszą z nimi walczyć. Każda ze stron oskarża drugą o zabicie króla i walka o koronę wkrótce się rozpocznie. Główny ekran gry wygląda w ten sposób. Jest podzielony na kilkanaście pól, które reprezentują tereny. 6 z tych pól jest już zajętych przez nas między innymi, ale również przez naszych oponentów, a część jest neutralna i dopiero czeka na zajęcie. Na samym początku powinniśmy zbudować armię, więc zróbmy to. Home Army to jest ta armia, którą mamy w naszym zamku. Mamy tylko 8 sztuk złota, więc możemy sobie za to wykupić albo 8 żołnierzy, ale możemy też wykupić trochę lepszą jednostkę Knighta. Że tak zrobimy. I teraz wypadałoby podbić któryś z terenów otaczających nasze ziemię. Aby zobaczyć, który nam się najbardziej opłaca, przeczytajmy sobie opis danego terytorium. Możemy udać się na ziemię Yorkshire. Będą nam one dostarczać 2 golda na kolejkę. Oraz jeżeli je zajmiemy jako pierwsi, otrzymamy 12 zwykłych wojaków do naszej armii. Czyli tak, zbudujemy sobie Seek Conquest. Zaczniemy od zbudowania armii. Przerzucimy wszystko, co mamy.
Jak już mamy tę armię, to możemy ją wysłać. Wysyłamy ją na tę ziemię. Tutaj nasi oponenci teraz się ruszają. Kolejka się kończy. Humor nam dopisuje. Mamy 7 zł co miesiąc otrzymujemy. Następną opcją, którą możemy wybrać w trakcie naszej kolejki, jest zorganizowanie turnieju rycerskiego. Klikamy na Hold Tournament i jedziemy na turniej. W trakcie turnieju będziemy zmagać się z pozostałymi władcami. Możemy walczyć o sławę lub o ziemię. Można powiedzieć, że to była taka średniowieczna wersja dzisiejszej ustawki. Turniej się zaczyna. Tutaj zasiada w loży VIP-owskiej cała szlachta. Wybieramy przeciwnika. Ja niestety nie zwróciłem uwagi na to, który z naszych oponentów jest w posiadaniu tej najlepszej ziemi. Dlatego wybierzemy pierwszego z góry. Wybieramy, tak jak już mówiłem, czy walczymy o sławę, czy o ziemię. Oczywiście walczymy o ziemię. Jak spadać, to z wysokiego konia, dosłownie i w przenośni. Będziemy starali się ten kawałek ziemi wygrać, natomiast on będzie chciał nas pozbawić tego. Nasz koń się ustawia i zaraz będziemy napierać na naszego przeciwnika. Ta konkurencja prezentuje się w ten sposób, że musimy trafić naszą kopią w jego tarczę, aby strącić go z konia. Jak widać, nie jest to zbyt trudne. Chociaż pamiętam, że jak byłem dzieckiem, to nie zawsze mi się to udawało. Dalej możemy wybrać następnego przeciwnika, znowu z nim walczyć i tak do 3 razy lub do wcześniejszej naszej porażki. Teraz spróbujemy najechać zamek przeciwnika. Aby to zrobić, potrzebujemy katapulty. Także zbudujmy armię, wykupmy katapultę i powiedzmy jeszcze 5 żołdaków. Przygotowaliśmy się do oblężenia zamku naszego przeciwnika. Powiem szczerze, że widzę ten ekran pierwszy raz od chyba jakichś 20 lat. Pamiętam, że trzeba było zniszczyć ten zewnętrzny mur, tylko niestety nie pamiętam ustawienia. To jak widzicie, przesuwając myszką w górę, w dół, mam jakieś takie predefiniowane. Niestety ilość kul jest ograniczona. Strzelamy. Ojej, za lekko. Dobra.
Za mocno. Brawo, pierwszy raz się udało. Teraz damy jedno w dół. Ojej. Okej, teraz lżej musimy uderzać faktycznie. Dobrze. Jeszcze raz tak samo. Dobrze, jeszcze raz tak samo. Tak. Lżej. Słuchajcie. Ostatnia kula. Zrobiliśmy wyłącz, to starczy. Chyba nie. Dobrze, wybieramy sposób, jak będziemy walczyć. Wybierzemy taki neutralny. Stand fight. No i zapowiada się na wygraną. Tutaj liczba jego żołdaków drastycznie maleje. Tak jest. Wygraliśmy terytorium i automatycznie wszystkie jego pozostałe ziemie przechodzą w nasze posiadanie. Kolejną ciekawą rzeczą, którą możemy zrobić, są odwiedziny u samego Robin Hooda z prośbą o wsparcie w naszej kampanii, także szlachetnym celu zjednoczenia ziem i zdobycia korony. Spodziewałem się ciebie. Dobrze, wyślę wystarczającą ilość ludzi, żeby pomogli ci w swoich wojażach. Skoro już byliśmy u Robin Hooda, to może czas odwiedzić nocą twierdzę przeciwnika i spróbować zrabować trochę złota. Wybraliśmy zamek, który będziemy atakować. Pamiętam, że to było bardzo trudne na Amidze. Nie za bardzo też pamiętam, w jaki sposób to się robiło. Po prostu trzeba było szybko klikać. Chyba nie można blokować, tak? Naszych zostawiamy kolegów, idziemy dalej. Okej. No, chodź tu. Fredku. Nie masz szans. Tak jest. Podaj tutaj szyfr do skarbca. You make it to the castle's inner sanctum.
A proszę bardzo, skrzynia ze złotem nas czeka. Znakomicie. Spróbujemy sobie teraz pójść na różowego. Jak widać, jest to oprócz nas największa potęga tutaj na mapie. I jeszcze trzy. No, słuchajcie. Mógłbym kierować katapultą w trakcie oblężeń zamków. O! No! Your army has been slaughtered. Tak w wielkim skrócie wygląda Defender of the Crown, kultowa gra z 1986 roku na Amigę. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta prezentacja. Jeżeli będziecie mieli okazję, to polecam również spróbować zagrać sobie w Defendera. Zobaczycie, że wcale nie jest to taka prosta gra, ponieważ gry kiedyś były znacznie trudniejsze niż są dzisiaj i nie trwały po 2-3 godziny główna kampania, tak? Tylko miały większą regrywalność. Zapraszam Was do subowania mojego kanału, oglądania innych filmów oraz komentarzy. Dzięki, na razie.